Cześć, tu Agnieszka. Chciałam Cię zachęcić dzisiaj do wypróbowania bardzo prostego i krótkiego wieczornego rytuału. Kiedy już jesteś w łóżku, tuż przed snem, wypróbuj delikatnego ćwiczenia, które pomoże Ci zasnąć i dobrze przespać noc. Połóż się na plecach i przytul Twoje uda do klatki piersiowej. Nogi są ugięte w kolanach, a Ty obejmujesz swoje piszczele rękami. Nie ściskaj ich zbyt mocno. Poczuj takie przytulenie. Zacznij świadomie oddychać. Poczuj, że wydłużasz każdy wdech i każdy wydech. Zacznij delikatnie bujać się, czy na boki, czy przód, tył, tak jak czujesz. Delikatny ruch. Rozluźnij szczękę, rozluźnij łydki i stopy. Teraz delikatnie przekręć się na lewy bok. Głowa może spoczywać na poduszce, a ty czujesz cały lewy bok, że dotyka twojego łóżka. Cały czas przytulasz swoje nogi do klatki piersiowej. Cały czas oddychasz świadomie i czujesz się bezpiecznie. Czujesz, że był dobry dzień, a teraz już zwalniasz. Zwalniasz tempo, twoje myśli zwalniają i powoli przekręć się na prawy bok. Cały czas staraj się pozostać w tej pozycji embrionalnej, takiej, którą mieliśmy w łonie matki, takiej, która powoduje, że czujemy się bezpiecznie, takiej, która powoduje, że nasz układ nerwowy przywspółczulny aktywuje się i dostajemy sygnał: odpoczywaj i traf posiłek. Oddychaj świadomie. Staraj się nie myśleć o niczym, tylko odczuwać swoje ciało. Odczuwać czystą przyjemność tego, że czujesz się zaopiekowana, zaopiekowany. I powoli rozpleć ręce. Połóż się w takiej pozycji, która jest dla ciebie najbardziej komfortowa do zasypiania. A ja życzę ci pięknych snów i dobranoc.